<laughs> Nie, przepraszam, że za mój śmiech.
Czego ty śmiejesz się, Andrzejku, tak
To koński
Nie,
powiem?
śmiech jest,
I
nie, nie.
Krzysiu.
czego wy śmiejecie się?
Nie, ale Krzysiek, ale, ale my się nie śmiejemy z ci-
A ty nie wiesz o co chodzi.
A o, nie, przepraszam bardzo, Andrzej.
ale...
Niech Jacek powie, o co mnie chodzi.
Chodzi o to,
Że on napił się napoju.
No właśnie, napoju,
napoju takiego.
Koński śmiech.
który, który się nazywa koński śmiech.
O nazwie. O.
E, przestań, e, nie, przestań, bo e, zaraz Jacek za, za, zakończysz nagrywanie.
I od, ra, i od rana mam, ta, mam takie odruchy.
O co chodzi? E, Że on
Dla, no to ju- daj mi powiedzieć, no mogę.
O, ale, ale ci, ale ci tłumaczę, że się
No.
Napił się taki.
napiłem, że się napiłem.
Dobra, dobra.
O ku. No żeż.
No, ja zaraz zabiorę się i pójdę do domu.
No.
No, no.
Ale Krzysiek, ale... y,
Wiesz, bo taka kurwa
Nie.
Ale to taki jest.
jechanie to wiesz, nie będzie.
Jest
Wiesz?
Nie, ale Krzysiek, ale ci...
nagrane, jest nagrane.
Jest nagranie.
Cicho. Tak, tak,
Jest
Tak.
tak.
nagranie.
Pokaż mu.
Jest nagranie.
Pokaż mu.
Pokaż.
No.
Proszę, pokaż mu. Daj mu telefon, ja ciebie tutaj nie będę pokazywać.
No i właśnie.
Masz.
A kto nagrał?
I...
No jest.
To pił, to pił.
No właśnie.
Masz o, masz.
O, kto pił.
Jak on to pije.
I to jest właśnie wytłumaczenie e, Krzysztof dla
No.
Cicho.
ciebie.
Ale oglądaj.
Nie masz głośniej?
Bateria pada, oglądaj k- k- początek. Oglądaj. No właśnie, hausa ha ha ha.
Cicho.
Widzisz, jak wzięło i cały dzień napierdala od rana mi, człowieku. Ja jutro sobie przywieziemy tego.
Ja nie chcę.
No to żebyś wiedział o co chodzi. Jest taki napój gruziński, to nie jest byle co. Ja chciałem dzwonić po, po karetkę. I za, zobacz, widzisz?
No zobacz, no.
No, i tu nikt się z siebie nie śmieje.
Wie, teraz wiesz o, o czym mówimy?
Nikt z siebie się nie śmieje się.
Teraz wiesz o czym mówimy?
No.
Wiem.
No to.
No.
I jest to napój, butelkę pokazuję.
No.
No,
Widziałeś?
No.
no, no.
No.
O.
A ja? Bóg zapłać.
Coś było złego na ciebie?
O tam one coś dosypują do tego butelki.
O już, ja się zaraziłem.
Przepraszam bardzo. Nie, przepraszam bardzo. To nie jest śmiech.
No. I, i no samo.
Przeci, przeciwko tobie, ani, ani z ciebie się nie śmieję, tylko po prostu to jest e, e, skutek właśnie tego trunku.
Ani z Jacka, ani z nikogo.
E, kolega mi to e, sprezentował, który dał mi to w prezencie, tylko też nie uprzedził, <laughs> że tego, że to tak działa.
Zobacz.
Skrót czy tego.
Andrzej! Ja przerwę.
Dobrze.
Jeżeli kurwa nie przestaniesz tak robić.
Ale to niech silniejszy od niego.
Ale przepraszam bardzo!
Ja dzwonię po karetkę do Andrzeja, nikogo zabiorą. Jak ja cały dzień musiałem tego wysłuchiwać. Dzwonić?
A? A teraz co? Na ciebie spadło. I widzisz, widzisz?
Krzysiek ma fartuch na górze.
Niestety. O, a ty masz pa...
Na mnie?
A, no, a no ko?
Znaczy kaftan.
No.
Ja napoiłem?
Ale to nie chodzi o alkohol.
Nie. To nie... ch-
To chodzi o substancje.
To ja dawałem tobie alkohol?
To nie alkohol, to są substancje.
No.
To zaraz pojedzie.
Na choroszcz?
I proszę bardzo.
Na choroszcz, na choroszcz go, Krzysiek.
No na choroszcz, no. Na choroszcz.
Na choroszcz.
Trzeba dzwonić po karetkę.
Tak.
A co najmniej. E, nie, e, tego, jak będzie dzwonił, to dzwoni po dwie. Nie, bo w jednej buty pojadę, w drugiej i tego. Ja.